Drogi widzu, jeśli szukasz podstarzałego nerda w okularach z kraciastą koszulką, w kolorowym t-shircie, który dodatkowo poleci Ci niespecjalnie drogie gry, które będą ciekawe, zajmujące i nieinfantylne, to umówmy się, że mogę być Twoim nerdem na dziś. Ten film będzie opowiadał właśnie o takich grach, gdzie zobaczysz zdjęcia, gdzie zobaczysz, dla kogo jest dana gra, czy jest skomplikowana, czy nie i oczywiście, co najważniejsze, poznasz niewygórowaną cenę danej pozycji. Tak więc jeśli Cię przekonałem do zostania, super, siadaj wygodnie i jedziemy z tematem. A jeśli jesteś cały czas osobą, jak widać na tym pięknym wykresie, która ogląda i nie subskrybuje kanału, to zasubskrybuj ten kanał, totalnie nic Cię to nie kosztuje, a wieść o planszówkach poniesie się dalej i więcej osób dowie się o ciekawych, tanich grach lub po prostu w ogóle o planszówkach i dzięki temu będziemy mieli z kim grać, tak więc nie krępuj się. Zacznijmy sobie od niezwykle prostej gry, czyli na przykład jest to gra Wirus. Grę, którą możemy już kupić nawet nie tylko w internecie, ale też w sprzedaży stacjonarnej za około 20-18 zł. No to jest bardzo dobra cena, a sama gra jest to gra karciana, w której naszym zadaniem będzie zrobić sobie nasze elementy ciała tak, żeby były zdrowe, a jak sama nazwa wskazuje, będziemy wirusami starali się zarazić elementy ciała naszego przeciwnika, który też sobie tak pięknie stara konstruować to z poszczególnych kart. Jeśli nam to się uda, no to oczywiście wygraliśmy, on jest mało zdrowy, a my trochę bardziej. Jak ktoś kiedyś powiedział klasycznie, złote, a skromne, a to małe i wredne. I skoro jesteśmy już przy malutkich grach karcianych, no to pora zająć się kolejną kapitalną grą, mianowicie jest to gra Star Realms. Jest to jej starsze wydanie, teraz są takie troszeczkę większe i kosztują około 60 zł podstawki, ale mamy również całą masę dodatków do tej gry. Dlaczego? Ponieważ ludzie na całym świecie pokochali, również w Polsce, ten tytuł. Star Realms jest to gra, która przenosi nas do kosmicznego konfliktu, w którym każdy z graczy w mechanice deckbuildingowej, czyli będziemy budowali sobie talię w trakcie rozgrywki i coraz lepiej ta talia będzie wyglądała tylko po to, żebyśmy mogli się oczywiście lepiej bronić przed przeciwnikiem, ale w dużej części chodzi o to w tej grze, żeby jak najszybciej i jak najpiękniej rozwalić naszego oponenta, zbijając jego liczbę punktów życia do zera. Ot takie małe, przyjemne i jak zwykle wredne. Bardzo dobra gra, dynamiczna i łatwo się tego wszystkiego nauczyć. Star Realms wybitnie polecam. A teraz spojrzymy sobie znowu na grę karcianą, tylko tym razem będzie to karcianka wykładankowa, czyli mamy grę pod tytułem Nimalia, gra, która swoją popularnością zaskoczyła nie tylko oryginalnego wydawcę, ale również polskiego wydawcę, który, tak jak z nim rozmawiałem, no myśleli, że ta gra, okej, może siąść, ale żeby siadła tak dobrze, no właśnie, bardzo polubiliście Nimalię i bardzo często ta gra jest polecana również przeze mnie. Nimalia jest to tytuł wykładankowy, w którym kombinacje kart, które będziecie wykładać przed sobą, będą tworzyły pewien taki park, ekosystem składający się z różnych pięknych tutaj pant, roślinek i w ogóle.
I to robicie po to, żeby otrzymać na końcu gry jak najwięcej punktów. Tylko ktoś może powiedzieć, no dobra, to może się po jakimś czasie znudzić, kiedy będziemy wykładali to samo. Nie, ponieważ zadania co grę będą się różniły, tak więc w inną stronę ta wasza wykładanka będzie musiała iść. Nimalia naprawdę zaskakująco dobry tytuł. No dobra, ale możecie mieć troszeczkę dość takich sweetaśnych, pięknych klimatów. Piotrek, poleć nam troszeczkę krwi. Bardzo proszę, mamy tutaj grę Terror of London, czyli mroczna gra, mroczny klimat, tak mroczny, że ciężko ogarnąć, co tu jest napisane na pudełku. Terror of London jest to tytuł, w którym naszym zadaniem będzie wcielić się w jakiegoś mrocznego bohatera, czyli wampira, w tej grze karcianej, deckbuildingowej, czyli znowu jest to tytuł, w którym będziemy budowali tę talię w trakcie rozgrywki. No i teraz ta talia, którą będziemy wykładać, oczywiście mroczny klimat na tej talii też jest dostępny. Naszym zadaniem będzie znowu rozwalić naszego przeciwnika, który będzie miał już nieco inne zdolności niż my, tak więc też inaczej będzie konstruował sobie tą talię. Gra ma bardzo ciekawego twista deckbuildingowego, mianowicie relacje między poszczególnymi kartami będą trochę inne niż w standardowych deckbuildingach, ponieważ wykładając je, będzie mogła zachodzić pewna symbioza między wyłożonymi kartami, co będzie pięknie pokazane dzięki czaszkom, które do siebie będą pasowały, dzięki czemu będziecie mogli odpalać bardzo zabójcze efekty, które będą anihilowały waszego przeciwnika do zera. Terror of London, mroczna, dobra gra. Ktoś może jednak powiedzieć, że dobra, ale karcianki to mnie nie interesują, pokaż nam jakieś inne gry z planszą. Bardzo proszę, tym razem będę miał dla Was tanią podróż do gwiazd, poniżej stówki ta podróż będzie Was kosztowała i w tym, i w tym przypadku. Zaczynamy sobie od podróży bliższej, czyli jesteśmy na Marsie po to, żeby go terraformować i ta terraformacja będzie polegała na tym, że kilka czynników po prostu będziecie musieli podnieść. Jeśli to zrobicie, sprawdzamy, kto ma ile punktów, kto będzie miał więcej punktów, zostanie zwycięzcą. Gra bardzo ładnie wydana, przepięknie wyilustrowane karty, to co przy terraformacji Marsa niestety nie jest regułą. Dodatkowo w samej grze będziecie mieli piękne znaczniki, piękne opakowania, naprawdę miód de la creme, terraformacja Marsa, ekspedycja Ares, wybitnie tę grę zawsze polecam. Tak samo jak polecam nieco dalszą wycieczkę, tym razem na Ganymedesa, czyli jest to jeden z księżyców Jowisza i w międzyczasie przystankiem będzie Mars, ale jeśli chcemy polecieć dalej, to Ganymedes jest bardzo dobrą grą. Tym razem będziemy zajmowali się wysyłaniem ludzi, kolonistów na Ganymedesa. Będziemy rozwijali w trakcie gry tą naszą maszynkę, dzięki której robimy to lepiej, zdobywamy więcej punktów przy wysyłce. No i na końcu, kiedy wyślemy czwartą ekspedycję, sprawdzamy, kto przy tym wysyłaniu ludzi na Ganymedesa zebrał więcej punktów. Jeden i drugi tytuł. Przeprzyjemna kosmiczna podróż. Pozwólcie, że jeszcze na chwilkę zostaniemy w klimacie kosmicznym, a dokładnie kosmicznym, ponieważ tutaj będziemy mieli grę pod tytułem Mlem, czyli nowinkę, która jakiś czas temu krótki pojawiła się na polskim rynku. Jest to tytuł, w którym mamy taką fabułę, że koty opanowały Ziemię, tylko stwierdziły, że ta Ziemia to dla nich troszeczkę za mało, pora uderzyć w kosmos. Więc powstało 5 kocich agencji kosmicznych, w których to my, gracze, oczywiście będziemy przewodniczyć i będziemy wysyłać sierściuchy w kosmos po to, żeby zdobywać punkty. Kto dalej pośle, kto lepiej to zrobi, ten zdobędzie więcej punktów i tytuł jest o tyle też fajny, że nie tylko będzie grą taką dobrą na start, jeśli ktoś oczywiście takiej gry szuka, ale jeśli będziemy tę grę poznawać i będziemy chcieli czegoś nowego, to gra nam to będzie oferowała, ponieważ będziemy mogli dodawać dodatkowe zasady, które nieco skomplikują ten tytuł i dzięki czemu otrzymamy nieco bardziej już zaawansowaną grę niż na starcie, kiedy z nią zaczynaliśmy. Mlem, Koty i kosmos. To teraz z kosmosu spadniemy dosyć mocno na ziemię w dwóch grach. Jedna jest to gra Neopolis, którą za 7 dyszek już będziemy mogli dostać, i gra potem Dorf Romantic, którą poniżej stówki również w internecie spokojnie wyhaczymy. I teraz, jeśli chodzi o Neopolis, tutaj, zresztą i tutaj są to gry kafelkowe, gdzie będziemy wykładać poszczególne kafelki. Ten obszar planszy będzie nam się rozwijał, a my będziemy mieli z tego pewne bonusy. W Neopolis będziemy budowali miasto. Jest to troszkę gra hazardowa też, ponieważ będziemy zakładali, że miasto w odpowiednim sektorze nam się rozwinie i na tej podstawie będziemy kładli jeden z budynków. Jeśli miasto, a dokładnie teren pod daną strukturą będzie odpowiadał wielkości naszego wieżowca, no to dostaniemy punkty, ale jeśli nam się nie uda, to te punkty stracimy. Jeśli chodzi o Dorf Romantic, jest to tytuł, który jest wyjątkową adaptacją gry komputerowej, która była planszówką. Wcześniej nie było planszówki takiej papierowej i stał się dopiero planszówką. Jest to tytuł, w którym naszym zadaniem będzie rozwijanie sobie przestrzeni i, co też ciekawe, będziemy w grze, im więcej będziemy grali i zdobywali punkty, będziemy zdobywali pewne osiągnięcia, które dadzą nam dostęp w tej grze do dodatkowej zawartości, którą będziemy uruchamiali w kolejnych rozgrywkach. Tak więc, jeśli lubicie taki wątek, który zachęca Was do kolejnych partii i daje Wam coraz więcej w tytule, to Dorf Romantic również jest grą dla Was. Jedna i druga świetne pozycje. Gry, o których zupełnie rzutem na taśmę przypomniałem sobie i które stwierdziłem, że genialnie pasowałyby do tego odcinka, są to gry, które tym razem ani w kosmos, ani nic nie budujemy, tylko po prostu będziemy do siebie strzelać. Dokładnie tak, Bang! Jeden i drugi tytuł kapitalny. Z jednej strony mamy pojedynek dla dwóch graczy, który jest pojedynkiem dwóch rewolwerowców, którzy dzięki mechanice karcianej po prostu będą starali się, no lekko mówiąc, się wyeliminować. To dokładnie jeden musi zostać wyeliminowany. Natomiast mamy jeszcze jedną wersję, Bang wersja kościana, gdzie tym razem część kart zamieniono na elementy, które będziemy uzyskiwali dzięki rzutom kostkami, dzięki czemu gra też jest klimatyczna i idziemy w klimaty dzikiego zachodu. Tutaj będzie mogło już wziąć udział więcej niż dwóch graczy, dzięki czemu będziemy mieli taki system eliminacji, prób pozostania w rozgrywce, no i oczywiście tajemne role, które będziemy musieli rozwiązać. Tak więc jeśli ktoś chciałby do siebie postrzelać na dzikim zachodzie, bo lubi westerny i ludzi, którzy maszerują czy jadą sobie na koniu w kierunku zachodzącego słońca, to ty, graczu, również możesz być Kimś takim właśnie. A teraz trochę pofantazjujemy, bo na przykład zacznijmy sobie od takiego fantasy w wersji takiego klasycznego fantasy, czyli mamy jakieś tam elfy, mamy jakichś tam druidów, zasadniczo Tolkien i spółka by się cieszyli z tego faktu, że polecam Wam tę grę. Mamy na przykład taką grę, która nazywa się Epickie Podziemia, czyli jest to klasyczny dungeon crawler zamknięty w takim małym pudełeczku, którego też widziałem w okolicach 100 zł, tak więc bardzo ciekawą grę w małym pudełku. Niech Was to nie zmyli, ponieważ kiedy rozłożymy tę grę, ona sporo zajmuje i to pudełko wypchane jest po brzegi komponentami. To pudełeczko będzie dawało Wam możliwość budowania pewnego lochu, do którego będziemy się zapuszczać i nasza tutaj ferajna bohaterów będzie musiała uważać, ponieważ będą pojawiały się różne stwory, a na końcu czeka nas finałowy pojedynek z bossem i w międzyczasie nasza postać będzie musiała się dopakować doświadczeniem, różnymi sprzętami po to, żeby ten pojedynek był lepszy dla nas niż dla tego kogoś, kogo finalnie spotkamy. Kooperacyjka, bardzo przyjemna rzecz. Natomiast jeśli chcielibyście być w więzieniu w wersji fantasy, to gra Lockup również jest dostępna. Lockup jest to tytuł, tym razem worker placementowy, czyli będzie polegał na tym, że mamy swoich kogoś, kogo będziemy musieli umieszczać w poszczególnych sektorach planszy po to, żeby uzyskać pewne bonusy, które dadzą nam dostęp do surowców, do różnych rzeczy, dzięki czemu nasz silniczek będzie rozbudowany do tego stopnia, że kolejne akcje będziemy podejmowali częściej lub po prostu łatwiej. Piękna otoczka, wszystko w klimacie świata Roll Player, dlatego jeśli ktoś lubi takie elementy fantasy, to również tutaj za nieduże pieniądze będziemy mogli się pobawić. I zostawmy na chwilę te elfy, a przejdźmy do przyszłości. Przyszłości, która według wszystkich wizji jest zła, jest ciemna, jest ponura, tak więc będziecie się czuli jak ryba w wodzie, grając w grę pod tytułem Neuroshima Hex, Polska kapitalna, rewelacyjna gra z masą dodatków, w której naszym zadaniem będzie pojedynkowanie się na planszy. Każdy z graczy ma swój sztab i ten sztab przeciwnikowi będziemy z grubsza musieli sprowadzić do zera. Jeśli nam to się uda, no to fajnie wygraliśmy i w międzyczasie będziemy wykładać różne nasze jednostki, robić różne akcje, dzięki czemu będziemy eliminować jednostki przeciwnika i psuć mu plany. A co jest ciekawszego w takich grach taktycznych jak psucie komuś planów i patrzeć, jak jemu sztab wybucha? No super! Neuroshima. Może jednak interesuje Was jakaś przygoda, chcielibyście coś poznać, chcielibyście coś odkryć. Spoko, planszówki też dają taką możliwość. Mamy taką grę Eldorado i znowu poniżej stówki jesteśmy. Eldorado Wyprawa. Jest to tytuł, który <laughs> również popularnością zaskoczył chyba polskiego wydawcę, który nie spodziewał się tak wielkiej popularności, dlatego później na szybko <laughs> wydawał dodatki do tej gry, które są dostępne, można do tej gry dokupić. Co to jest za tytuł? Jest to tytuł, w której znowu mamy wspomnianą przeze mnie wcześniej mechanikę budowania talii, czyli w trakcie gry będziemy pozyskiwali pewne karty, dzięki którym jeszcze lepiej będziemy zagłębiali się w tę dżunglę i będziemy szukali tegoż Eldorado. Dodatki dadzą nam możliwość troszeczkę powiększenia możliwości budowania tej talii, ale również wprowadzą różne ciekawe elementy, które na Totalnie innej, budowanej z różnych części planszy co grę się pojawią. Właśnie, to, że w tej grze będziemy budowali planszę, jest gigantyczną jej zaletą, ponieważ liczba kombinacji, które będziemy tutaj uzyskiwać, jest totalnie przeogromna. Dlatego jeśli interesuje Was taki przygodowy tytuł z multem kombinacji, który się po prostu nie znudzi i jest prosty do opanowania, to Wyprawa do Eldorado jest to jeden z najlepszych strzałów, jakie znam. Jak się mylę, to niech ktoś coś napisze w komentarzach. Ale się nie mylę. Uwaga, uwaga, czy tutaj są osoby, które są tak stare jak ja i pamiętają na przykład taką grę komputerową, która nazywała się Settlers 2, czy w ogóle po prostu Settlersów? Jeśli są takie osoby i szukacie gry w podobnym klimacie, mimo że nawet nie szukaliście, ale jest to potrzeba, którą właśnie Wam zainstalowałem, to bardzo proszę, znaleźliście grę pod tytułem Osadnicy Narodziny Imperium, czyli ten sam izometryczny rzut na poszczególnych kartach, który uruchomi Was wspomnienia z dzieciństwa lub z późniejszego wieku, jeśli cały czas w tę grę graliście lub po prostu poznaliście ją później, które odświeży również te wspomnienia nieprzespanych nocy, godzin spędzonych nad tym tytułem, to bardzo proszę, również mamy planszówkę, która w bezpośredni sposób nawiązuje do tej gry. Będziecie mieli kilka frakcji, łącznie 4 w podstawowej wersji gry i waszym zadaniem będzie rozbudowanie swojej frakcji o różne budynki, spowodowanie, że ta frakcja będzie lepiej kosiła punkty dzięki nowym rzeczom, które w tej frakcji sobie zbudujecie i postawicie, dzięki czemu, no właśnie, będziecie kosić punkty, kosić surowce i rozwijać swoją cywilizację. Gra, do której również mamy całkiem sporo dodatków, przeprzyjemny tytuł przez polskiego wydawcę Portal wydany. Naprawdę za każdym razem, kiedy do tej gry sięgam, bardzo dobrze się bawię. Gra również ma swoją wersję taką futurystyczną postapo, choć nieco droższą, która nazywa się 51 Stan, więc jeśli chcielibyście dorzucić troszkę więcej kasy do klimatu postapo, to również jest to możliwe. I to, kochani, byłoby tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wszystkie gry, które tutaj Wam opisałem, no chociaż może na część zwróciliście uwagę i być może one przykują uwagę Waszego portfela. Tak jak mówię, starałem się znaleźć takie gry, które byłyby nieinfantylne i jak najciekawsze, jak najlepsze, żeby po prostu radość Wam sprawić na stole. To tyle na dzisiaj, do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!